Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Puddle. I dzisiaj zabieramy się za Human Body. <laughs> Tak, będziemy przelewać płynami w ludzkim ciele. Nie wiem jakimi płynami, szczerze mówiąc nie wiem, czy chcę wiedzieć. <laughs> Aczkolwiek zobaczmy, co się stanie tam. With moderation. Okej. Okay. Coś w siebie wlał człowieczek. What? Co to jest? Nie wiem, szczerze mówiąc. Dissolves on contact with gastric reflux. O mój Boże. Protect yourself when the camera starts to shake. Uuu. Czyli to będzie jakieś trzęsienie ziemi jakby. <laughs> Trzęsienie kamerą. Oprócz mojego trzęsienia. O, o, o! Widzicie? Niedobrze. <laughs> Ups! <laughs> Zwraca, zwraca, klient to zwraca. Dobra, nie zwrócił na szczęście wszystkiego. Płyniemy. O mój Boże, ale on ma zakrętasy tutaj. Okej. Wow. To musi być coś bardzo mocnego, bardzo mocny drink. <laughs> Czy cokolwiek on tam wypił. Nawet nie wiem, czy chcę wiedzieć. No i... Okej, to jest dziwne. Ludzie mają jakieś przyciski w ciele. <laughs> Nie znam się na anatomii, przepraszam. To jest... Tak, tu powinnam trochę zostawić tego płynu, bo ostatnio go spaliłam niemal. Jakieś krwinki wypadają. Mój Boże. Mój Boże, nie! Upsi. Straciliśmy trochę płynu. Houston, mamy problem. Ło, znowu krwinki. Niedobrze. No dobrze, exit, ale trochę mało tego płynu nam zostało. Ale udało się, tak? Okej. <laughs> To było dziwne. Oh my gosh. Dobra. Next level prosimy.
Dobra, dalej mamy to dziwne coś, Technetium Solution. Nie wiem, co to jest, szczerze mówiąc. Trzeba sprawdzić w Google'ach. <laughs> The liquid causes gastric reflux if it comes into contact with certain sensitive points. Okay. Aż się boję. Tu mamy pełno jakichś dziwnych rzeczy. Dobra, udało się. Przepuściło nas dalej. <laughs> No, no, no. Wow, dobra. Już myślałam, że krwinki znowu nas zaatakują. O co chodzi z tym? To ma wstrząsać ciałem, czy coś takiego? No, wstrząsa. Ups. Upsi. Upsi, tracimy się troszeczkę. Dobra. Ups. Dobra, wstrząsa ciałem znowu. Ukrywamy się. Chcę jak najwięcej tego płynu tu dostać, chociaż w sumie czas też się tu dużo liczy. No i musiałaś... O, dobra. Ale teraz nas dopiero puściło. To tak nie mogliśmy. <gasps> Ups! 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 <laughs> Ale jesteśmy blisko exit. <laughs> Oh my gosh. Dobra, jakoś się udało. <laughs> Chyba tym razem bez medalu? Nie, jakiś medal jest. Oh my gosh, dobra. <laughs> Co jest dalej? Pay careful attention to the warnings explaining the dangers lying ahead. No dobrze. Staram się zwracać na to uwagę, aczkolwiek jest ciężko. Dobra, tu już widzę te dziwne wypustki. O, dobra, płyniemy. Nie! Oh, fuck. Znowu będzie wstrząsać ciałem. O! Niedobrze. Dobra, zastanawiam się, jak to zrobić, bo to trzeba było tak przeleć. Nie, nie, chyba nie. O, nie puści nas. O, dobra, trochę płynu się ostało. Aczkolwiek jest to garstka, nie wiem, czy przetrwamy.
No, puśćcie mnie. Nie, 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 nie. Czekaj, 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 bo to musimy przeskoczyć. To jest jakieś morze kwasu czy czegokolwiek. Jakiejś krwi. <gasps> Wulkany atakują. Ups. Ups. <laughs> Okej. Czekaj. O, teraz. Kurczę, rozdzieliliśmy się. Houston, mamy wielki problem. Dobra. Więcej płynu mamy. Przynajmniej tyle. Ups, trochę stracimy. Trochę stracimy. Przeskocz to, przeskocz. Przeskocz. Dobrze. Jest dobrze. Ups. Okej. Kurczę, musisz tak wymiotować. Idź facet, się schowaj. Kimkolwiek jesteś. To tylko jakiś dziwny płyn przelewający się przez twoje ciało. Dobra, exit. <laughs> Jakoś dotarliśmy. Bez medalu. Bu. Dobra. Tip. Wait for the aspirin to open up a path while making sure it doesn't touch you. Oh my gosh. Czyli mamy czekać na aspirynę. <laughs> Jeśli dobrze rozumiem, żeby nam otworzyła drogę. Ale nie może nas dotknąć. To jest zły znak. Okej. Czy ona będzie nas gonić? Nie. Okej. Tu już połowę stracimy. Wow. Wow. Ale tracimy tego płynu. Dobra, stój, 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 stój. Dobra. Aspiryna nas goni. O mój Boże. O, tu. Nie, stój, stój. A, musiałam. Dobra, musimy tu się jakoś przygotować. Dobra. Stój! Stój! Nie!
<laughs> O mój Boże, to jest stresujące. Dobra, tu musi aspiryna przylecieć. Nie. Aha, dobra. Myślałam, że tu mnie czeka coś niedobrego. Okej, aspiryna musi to wszystko uruchomić. O mój Boże. Dobra, gdzie ona jest? Okej, leci sobie tędy. Jakimiś zakrętasami. Bardzo powolna kobieta. No w sumie nie wiem, dlaczego to powiedziałam. A nie! Zjadło nas! <laughs> O mój Boże. Nie, stój, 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 stój. Dobra, teraz leć. Leć, płynie dziwnej treści. Ups, dużo was tracimy. No, trudno. Dobra, trochę się tam ostało. Dobra, stój, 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 stój. A, to aspiryna już tu leci. Dobra. Nie, za dużo tego tracimy. O! Dobra, lećcie, lećcie. Ha, nie wiem, jak tu to zrobić. Może jak się tak będziemy rozpędzać. Ta aspirynka, nie wiem, w którą stronę ta... Aha, to my też możemy. Ja nie wiedziałam, że to my musimy. A, to byśmy poprzednim razem to zrobili lepiej, no. Bu. To mnie oszukali dziwnie. Dobra. <laughs> Next level, please. Czyżby to był koniec Human Body? Tak krótko? <laughs> Albo żeśmy przełączyli się gdzieś indziej. W inne miejsca cielesne. Co to jest?
Tension. Dalej mamy to samo. Difficult to keep compact tip. Slowly alternate between left and right to have the blood circulate through the veins. <laughs> Mamy jakiś czarny płyn, ale to jest ten sam płyn. <laughs> Mój Boże, to będzie trudne, widzę. Się nie chcę rozhuśtać. No. Może to się ma jakoś tak w tę stronę rozhuśtać. No. Idzie to na razie kiepsko. Jakaś czarna glizda. No, nareszcie. Tylko nadal nie wiem, jak mam tym sterować, żeby to popłynęło dalej. Okej, to mi jakoś tak wyrzuca. No, no, no. Tak słabo. No, no. Okej, teraz poleciało. Dobra, to jest jakieś dziwne, szczerze mówiąc. <laughs> Muszę tak poruszać ekranem. Tak jakby ten człowiek się męczył. Ups, trochę stracimy. O, to jest jakaś strzykawka. <gasps> Dobra, powiem szczerze, że to ciekawe jest rozwiązanie. Już nie sterujemy tak jak poprzednio. Tylko wiecie, w taki inny trochę sposób. Auć.
To jakby ten człowiek biegał i się męczył, wiecie o co chodzi. Wow. O kurde, ale straciliśmy. No dobra, ale przynajmniej wiem, o co chodzi. <laughs> Ciekawe to jest, naprawdę ciekawe. Żebyśmy tam nie stracili za dużo. Au. Okej. Dobra. Teraz do góry. O, jest. Nie, no tu. Tracę w tym samym miejscu. Kurczę.
Jest! Wreszcie! Exit! Mój Boże, zajęło to strasznie dużo czasu. <clears throat> Ale to był naprawdę trudny poziom. Masakra. To już się <laughs> zrobiło takie trudne, że... O. Bardzo ciężko było wyczuć ten moment, nie wiem, w którym ten płyn szybciej płynął i nie obijał się o te czerwone, nie wiadomo co, <laughs> wystające, Boże. Także trochę wam powycinam, bo to trwało za długo. Dobra, next level, please. Nie wiem, czy ja nie za dużo tych leveli. Chciałabym się cofnąć tam do menu. Nie wiem, ile było tych poziomów. Dobra, mamy to samo. Carefully follow the instructions that show where to go and that explain the dangers that lie ahead. Okej, czyli to samo. Mamy uważać na... Okej, tu pompuje krew i pewnie tak samo mamy ruszać tym ekranem. Aha, dobra. Spoko. <laughs> To jest naprawdę ciężkie w niektórych momentach i wow. No i tu stracimy wszystko. To nie jest takie proste, jak wam się wydaje. Czuję, że tutaj też stracimy kupę czasu. Jakby to nie chce się przesunąć na tę stronę. O i teraz? Dobra. Nie! Znowu stracimy wszystko. To się za bardzo rozpędza. Nie chcę, wiecie, używać tych. Że moglibyśmy...
Nie, bo zaraz stracimy wszystko. Nie! Stój! Oh. Tak, z taką drobinką na pewno dotrwamy. Exit tu już jest. Oh, God, no! <laughs> Mój Boże, ja chcę się wydostać z tego human body. I to zdecydowanie nie idzie. Takie coś. W ogóle normalne sterowanie. Okej. Rozdzieliliśmy się z naszym płynem. Fuck, zapomniałam o tym. Dobra, powinniśmy dać radę? Czy niebieskie strzałki nam pomogą? Co to jest defibrylator? My gosh. Udało się. Jeszcze dostaliśmy złoto. <laughs> O Jezu. Ale ile się namęczyłam tu. O. Okej. Spoko. O Jezu. Tak, oblał szczur. O nie! <laughs> Oblał szczura jakimś radioaktywnym czymś, radioaktywnym moczem. Wydaje mi się, że to już będzie następny rozdział, więc sobie zaraz zobaczymy. Back to main menu. Wydaje mi się, że to już jest następny rozdział. Tak. Sewers to są chyba te kanały, prawda? Tak mi się wydaje, bo tak <laughs> akurat by pasowało. <laughs> Dobrze, Human Body mamy za sobą, ale muszę wam powiedzieć, że to był trudniejszy poziom od tych wszystkich poprzednich. W sumie logiczne, że im dalej, tym trudniej, aczkolwiek wow, naprawdę to już się nie liczyło samo sterowanie tym ekranem i płynem, tylko jeszcze jakieś, kurczę, inne rzeczy, że jak się potrząsało tym ekranem, to ten płyn szybciej przepływał. Nie działało to w taki sam sposób jak we wcześniejszych rozdziałach. Mam nadzieję, że rozumiecie mnie. No, rozumiecie, co do was mówię. <laughs> Dobrze, w każdym razie to by było na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku oczywiście zajmiemy się tymi kanałami, radioaktywnym moczem i szczurami, które będziemy zabijać po drodze. Albo i nie, bo tego nie wiem. Ale <laughs> zapowiada się fascynujący rozdział. Także zapraszam Was wszystkich. Do usłyszenia. Pa, pa.